Otwórz proszę Boże moje serce. Przebaczyłem wszystkim tym, którzy wstydzą się Boga oraz wiary w Boga, którzy wiarę w Boga utożsamiają z ciemnotą, brakiem postępu i cywilizacji. Przebaczyłem wszystkim, dla których wiedza o Bogu i prawda o Bogu stoi w opozycji z nowoczesnością, z rozwojem cywilizacyjnym, z rozwojem naukowym, z logicznym rozumieniem świata i pojmowaniem rzeczywistości. Przebaczyłem wszystkim, dla których sam Bóg i samo pojęcie Boga to zabobon, to cofnięcie się w rozwoju. Przebaczyłem wszystkim, którzy promują to, że prawa logiki, cała naukowa zgromadzona do tej pory wiedza nie daje odpowiedzi na temat natury Boga, ani nie potwierdza Jego istnienia. Przebaczyłem wszystkim, którzy głoszą, iż wiedza o Bogu to przejaw ciemnoty, zacofania, nieracjonalna spuścizna dawnego, przestarzałego już systemu wierzeń, tak iż sam Bóg zerka nieśmiało z pożółkłych kart Biblii i innych świętych ksiąg. Przebaczyłem wszystkim tym i zwróciłem wolność wszystkim tym, którzy traktują zajmowanie się Bogiem jako magię, kuglarstwo, gusła, czarodziejskie, wstydliwe praktyki, które są ujmą dla cywilizowanej, wykształconej istoty. Przebaczyłem wszystkim tym, którzy modlenie się do Boga, zapraszanie Boga do swojego życia traktują niczym praktyki wywoływania duchów z elementami opętania, mediumizmu, channelingiem włącznie. Przebaczyłem wszystkim, którzy na wieść o tym, że ja mówię do Boga, że zwracam się w modlitwie do Boga, nazwali mnie nawiedzonym, niedostosowanym do dzisiejszych czasów, do nowoczesności. Przebaczyłem wszystkim tym, którzy pukają się w czoło, widząc mnie na ulicy. Przebaczyłem wszystkim tym, którzy pukają się w czoło, gdy słyszą o idei budowania osobistej relacji z Bogiem. Zwróciłem wolność wszystkim, którzy wmówili mi, że słyszenie głosu Boga oraz widzenie Boga to nic innego jak przejaw choroby psychicznej i pomieszanie na umyśle lub zwyczajne opętanie. Zwróciłem wolność i przebaczyłem wszystkim, którzy mówili mi, że nie życzą sobie mojego osobistego kontaktu z Bogiem. Przebaczyłem wszystkim, którzy zapraszanie niewidzialnego Boga traktują na równi z zapraszaniem, wywoływaniem jakiegoś ducha. Zwróciłem wolność wszystkim tym, którzy przekonywali mnie, że nawiązywanie osobistego kontaktu z Bogiem to jest niebezpieczny spirytyzm. Przebaczyłem wszystkim, którzy promują to, iż wiara w Boga, że pomoc Boga to zwykła naiwność, łatwowierność, infantylne wyczekiwanie pomocy od ulotnej, eterycznej istoty, której na dodatek nikt nigdy nie widzi, nie słyszy.
Przebaczyłem wszystkim, którzy wierzą, że Bóg to jakaś postać ukryta w chmurach, ale nigdy nie działająca osobiście na ziemi. Przebaczyłem wszystkim, którzy wierzą i promują, że Bóg to jakaś wątpliwa, ulotna energia, która nijak ma się do twardej, dowodowo realnej, logicznej, namacalnej materii. Zwróciłem pełną wolność, swobodę wszystkim, którzy nazywali mnie ciemniakiem, frajerem, naiwniakiem, kiedy ja mówię, że ufam Bogu, boskiej pomocy. Przebaczyłem wszystkim tym, którzy głoszą, że to bóstwa są bardziej realne, bardziej prawdziwe niż sam Bóg. Przebaczyłem wszystkim, którzy wpoili mi wiarę i przekonanie, że lepiej jest mi iść do znanego bóstwa, o którym się już coś tam wie, bo znana jest jego biografia, rodzina, krewniacy, niż iść do zupełnie nieznanego nam, nieznanego większości do tej pory Boga, o którym krążą różne, acz wątpliwe i niepotwierdzone pogłoski. Przebaczyłem sobie to, że nie mając wiedzy o Bogu, skupiłem się na potwierdzonej naukowo teorii, na twardych, logicznych, materialnych, przebadanych dowodach, aby równie stać twardo na ziemi. Przebaczyłem wszystkim, którzy głoszą, że otwarte górne czakramy to bujanie z głową w chmurach w oderwaniu od realnej rzeczywistości. Przebaczyłem wszystkim tym, którzy nie wierzą w Boga, bo go nie mogą zmierzyć, zważyć, zobaczyć. Nie mogą poddać Boga naukowym badaniom, medycznym eksperymentom, czy też zwyczajnie nie widzą Boga, nie słyszą. Przebaczyłem wszystkim, zwróciłem wolność wszystkim, którzy zbudowali sobie poczucie bezpieczeństwa na bazie logicznych, naukowych praw, w które pojęcie Boga jakoś nie udało się wpisać i jacy twierdzą, że to nie Bóg stworzył świat, lecz człowiek stworzył i wymyślił sobie Boga. Zwróciłem wolność wszystkim tym, którzy twierdzą, że ufają Bogu, że modlą się do Boga, tylko ludzie zaściankowi, niedouczeni, niepostępowi, tacy między innymi jak ja.